Siema, z tej strony Miszoj i witam już w drugim odcinku na moim kanale z serii testowania deków. E, Dzisiaj ogramy sobie Guardian Druida, który jest takim typowym, może nietypowym e, Ramp Druidem. Czyli gameplan wygląda mniej więcej tak. Próbujemy złapać, że tak powiem, rampę, czyli e, gwałtowny wzrost, porost. I do tego przydadzą nam się na ręce startowej takie karty jak Grzmotokwiecie, które jest według mnie no O P. No powiem tak, jeśli będziecie mieli dwa razy to, czyli cztery many, plus jeden many na ręce startowej, czyli już macie pięć, plus dwa orzeźwienia, czyli macie siedem i macie na ręce startowej na przykład Kael'thasa albo zwierzęta strażnicze, pyk, rzuc-, rzucacie to po prostu, bo macie te siedem many. To jest... No siedem many w pierwszej turze to jest, czy tam w drugiej, masakra. Więc możecie zagrać mniej więcej w ten sposób, żeby jakby spuszować ten spell. I możecie też wykorzystać też grzmotokwiecie i orzeźwienie do szybszej rampy. I zagrywamy sobie grzmotokwiecie, mamy jeden many, plus doż-, dogrywamy orzeźwienie, czyli mamy cztery many, czyli tam w drugiej turze możemy zagrać sobie porost, czyli w następnej turze będzie sześć many i możemy zagrać sobie na przykład biegacza zmierzchu. No chociaż m-, może nie, bo będziemy mieli przeciążenie. To tam w następnej, w następnej będziemy mieli siedem, jak już nam przeciążenie zejdzie. Wtedy będziemy mogli sobie zagrać na przykład handlarkę, a że mamy siedem many, to jeśli mamy na ręce handlarkę i jakieś spele za zero, no to wtedy możemy sobie zaspamić stół, e, małymi kreaturami, które ona spawni. Mm, ręka startowa to, e, zazwyczaj grz-, jakieś grzmotokwiecie z orzeźwieniem plus rampa. To jest według mnie najlepsze. Mm, jedyne co mogę doradzić, to jeśli mamy podejrzenia, że gramy na bardzo agresywny deck, to warto zostawić sobie coś do czyszczenia albo leczenia, czyli na przykład, e, moc kryształów, możemy się uleczyć za pięć albo zadać dwa obrażeń. E, możemy też zostawić na ręce sobie to, czyli bagienny promień, czyli możemy sobie za trzy zadać trzy. I to chyba tyle. No i oczywiście gameplan też możemy zagrać pod Kael'thasa, jeśli mamy taką okazję, co nie? Czyli z-, gramy Kael'thasa, gramy jakieś darmowe spele, przez co zagramy sobie przelanie, dobieramy pięć kart, leczymy się, z tych pięciu kart jak do-, dobierzemy jakieś karty za zero, to też je zagrywamy, później zagrywamy na przykład to na nasz stół i tak dalej, i tak dalej. Komp jest bardzo dużo. Ja tym deckiem, mm, wbiłem w dość szybkim tempie z Golda, e, Diament dziesięć, więc wydaje mi się, że ten deck, ten deck jest bardzo mocny. Win rate na poziomie tym deckiem jakieś osiemdziesiąt do osiemdziesiąt pięć procent, więc masakra. I to chyba tyle. Przechodzimy do gier. Siu. Okej, mamy pierwszą grę. Gramy na szamana. I zapomniałem jedną rzecz dodać. Każdy deck w, w tych odcinkach będzie pod spodem w opisie. Więc spokojnie, będą kody do decków. No i tak, zostawię sobie grzmotokwiecie i myślę, że R N G da mi rampę. Nie dało mi rampy.
No ogólnie powiem tak. Moment, w którym przegrywacie, to zazwyczaj moment, w którym nie macie rampy na czas, że tak powiem, co nie? Rampa tutaj jest bardzo, bardzo silna. Nie powiem, że w każdym przypadku, kiedy nie macie rampy, przegrywacie, no ale rampa to jest tak jakby rzecz, która daje wam zwycięstwo. Rampa w tym deku jest bardzo ważna. A ja takowej rampy nie posiadam. Ale mogę zagrać to. To też jest jakieś wyjście. O, wow. Okej. No mam stronników. Odkryj stronnika druida, jeśli nie masz w ręce stronników, zachowuj wszystkie trzy. Okej. Dobra, mam rampę. Rampę na następną turę. Więc mogę powiedzieć, że jest w miarę stabilnie.
Jestem nawałnicą, która cię zmiecie.
Teraz pytanie. Rampa czy nie rampa? Bo niby mogę zagrać to. To mi da dwie bestie
A może by tak.
ze zrywem. Miał przeciążenie, ale chyba to zagram. On ma przeciążenie, mam przeciążenie, więc mi się wydaje, że spoko. Następnie będę mógł zagrać porost. Okej. To mi pasi. Teraz sobie zagram porost. To chyba tyle. Teraz pytanie, czy chcę w następnej zagrać to i zaspamić mu stół? Coś z Kael'thasem. Co on może z tymi ziutkami zrobić? Tak jak mówiłem, ee, jeśli nie macie pyłu... O wow, jeśli nie macie pyłu, to polecam poczekać, aż meta się ukształtuje. No ale jeśli macie, to tam... Deki, które pokazuję, <laughs> w większości to są jakieś, jakieś w sumie dość tanie. Więc jest git. Kurczę, no mogę cały stół. Chyba w to pójdę.
Tylko najwspanialsze okazy.
Podoba mi się to. O wow. Zaatakuj dwukrotnie twoim bohaterem, dodaj trzy zaklęcia pazur, ok? To wezmę chyba.
Fuck, nie zaatakowałem. Dobra, misklik. <laughs> Okej, ale powiem tak, no stół prezentuje się przyjemnie.
Proste zaklęcie załatwi sprawę.
Prezentuje się to fajnie. Okej. Czy ja mam lethal? Chyba? Mam lethal.
A jego pozdrowi!
Okej. No właśnie, <laughs> tak a propos tego deku. <laughs> Tak często się gry kończą. Fajnie, że pierwsza wygrana. Przechodzimy do następnego deku. A, do deku. <laughs> Przechodzimy do następnej gry. <laughs> Dobra. Mamy kolejny meczyk.
Las się broni za dzikie ziemię.
I może być tak. Może być tak, że gramy mirror. A mirrory, jak wiadomo, to jest kto ma lepsze dobranie, ten wygrywa. Poniekąd. Okej. Wydaje mi się, że zagranie porostu to nie. Kurczę, no nie podoba mi się to zagranie w sumie. A. A nie, ja nie będę mógł tego zagrać przecież. Damn it. O, teraz mogę. Pyk. Nie. Odpuszczę sobie. Nie będę przeciążał kryształów. Okej. On ma pustą turę. Ja mam wzrost. Mm, no i <laughs> wyszło tak, że już nie mam nic.
Będzie ciekawie.
Nie, to jest <laughs> chyba jedna z gorszych rąk, jakie można mieć. A jeszcze inna z, z gorszych rąk to jest odwrotność, czyli posiadanie spela za dziesięć, spela za dziesięć, spela za siedem, spela za siedem.
Mój lud jest od nich uzależniony.
O, wow. Czyli to jest ten sam deck. A ja nie mam odpowiedzi na to, wow. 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 Nie mam na to odpowiedzi w ogóle.
Będzie ciekawie.
Yikes. Aj.
Hmm. Mhm. <laughs> Hmm. Czy jest coś, co mnie ratuje? Na pewno nie porost. Mm. Przegrana. No trudno.
Przez ciebie nie wygram.
Dobra, przechodzimy do ostatniej gry. Mamy trzecią grę i na złość chyba kolejny mirror match.
Las się broni za dzikie ziemi.
Coś czuję, że od diamentu ludzie bardzo, bardzo dużo grają tym deckiem. <laughs> Trochę nadużywanie powera, no ale co? No nic nie zrobisz. W następnej turze mam porost. Chyba w to pójdę. Fajnie by było, jakbym dobierał coś, co mi pomoże na przykład wygrać. Hmm.
Będzie ciekawie.
Jakbym stop dekował kolejny porost, to by było super. Bo porost daje mi to, że miałbym w następnej, następnej turze zagranie jej. Plus zagranie tego i tego. Ojoj. Ojoj. Ojej. No nie mam szczęścia z tym. Serio. Wow. Mm. <laughs> Oh, come on! <laughs> No nie.
Jak ja nie mam co grać. Ale w następnej turze mogę jakoś poczyścić. We nie graj nic, proszę. Proszę pięknie. M- może jeszcze wyjdziemy z tej sytuacji. Co by mi się przydało? Teraz.
Taczą tylko najwspanialsze okazy.
Teraz pytanie. Chyba tego. No tego. Ciach. A nie, przecież ja go nie zabiję. Ale misklik. No trudno. Ale odwaliłem. Ale odwaliłem. Boziu. No misklik, no. Shit. Ajajaj.
Taczą tylko najwspanialsze okazy.
On idzie w twarz. What? Serio? What? Okej. Hmm. Czyli tak. Muszę mu jakoś zabić to.
A jego poskromisz!
Okej.
Miewałem lepsze dni.
Okej. No i dwa punkty obrażeń. Okej.
Czas ucieka.
O. Chyba jest okej. Chyba jakoś z tego wybrnąłem. Ale mind gamesy, masakra. Czy on może mnie zabić? Wątpię. Okej. Chyba wygrałem.
Wszystkiego nie wygra.
A chciałem już to zagrać. Dobra. Fajnie wyszło. W chwili myślenia jakoś to się ułożyło. Diament ósmy wbity. Ja jedyne co mogę zrobić to podziękować pięknie za oglądanie. E, poprosić o lajka, subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robisz. Zapraszam na Twitcha, na którym bardzo często ostatnio jestem. I na inne social media, do których link jest w opisie. Tak samo w opisie jest link do tej talii, a w sumie to kod do tej talii. Widzimy się w następnym odcinku. Jeszcze raz dzięki i siema!